Astro Bot to najlepsze, co mogło przydarzyć się PlayStation i zarazem najgorsze, co im się mogło przydarzyć. Team Asobi, spadkobiercy słynnego Japan Studio, nareszcie dostali swoją szansę. Studio tkwiło przez lata w piekle robienia dem technologicznych z serii Playroom i zapychania katalogów gier przypisanych do urządzeń takich jak PlayStation V R. I wreszcie mogli zrobić dużą produkcję trafiającą do szerszego grona odbiorców. Efekt? Astro Bot jest grą absolutnie cudowną, platformówką mogącą konkurować z najlepszymi trójwymiarowymi odsłonami serii Mario. Jest też tytułem, który rzuca niewygodnie jaskrawe światło na wszystko to, co jest nie tak z dzisiejszym PlayStation. Witajcie, nazywam się Tomek Drabik, znany także jako quaz, a to jest recenzja gry Astro Bot wydanej jedynie na konsolę PlayStation pięć. Ten materiał to też trochę esej o branży gier oraz samym PlayStation. Marka Astro Bot narodziła się na PlayStation V R, ale w większości graczy znana będzie głównie z sympatycznego i krótkiego demka technologicznego dołączanego do PlayStation pięć, Astro's Playroom, którego zadaniem było zapoznawać nabywcę konsoli z możliwościami pada DualSense. Co zabawne, nowy Astro Bot po kilku latach od premiery konsoli jest jedną z niewielu gier, które faktycznie korzystają z tych nowych możliwości pada. Ale zacznijmy od początku. Oto nasze Astrobociki mknęły przez kosmos w swoim PlayStation pięciolocie. Aż tu nagle napadnięte zostały przez złego ufoka w latającym spodku rodem z jakiejś starej kreskówki. Kosmiczny chuligan dobrał się do ich statku, rozerwał jego obudowę i wyrwał mu wnętrzności. Gra potencjalnie dla dzieci zaczyna się od wyrywania wnętrzności. Jest dobrze. Jakby to było nowe PlayStation pięć Pro za osiemset euro, to by pewno się tak łatwo nie dało rozerwać, ale nasze astroboty to sknery, latają nieprofesjonalnym rzęchem i oto skutki. PlayStation pięć Amator rozbija się na jakiejś piaszczystej planecie, wszystkie boty rozrzucone zostają po okolicznych galaktykach i Princeps Astrobotolandii, pierwszy bot wśród równych botów, Astroboteusz trzeci zwany Nagim, musi wyruszyć na wyprawę, aby ratować kilka setek swoich pobratymców, z czego niektórzy ubrani, a do tego odzyskać podzespoły statku. I później może się też ubrać. Namierza więc pierwszy lokalny szrot z częściami swoim satelitą zwiadowczym, wskakuje na padomyśliwiec i odlatuje. Tyle fabuły, bo w grze realnie nie ma jej więcej. Struktura rozgrywki jest żywcem wyjęta z klasycznych Mario. Odblokowujemy kolejne galaktyki, w nich odwiedzamy różne planety, a blisko końca każdego gwiazdozbioru czyha jakiś boss, którego umowny tyłek trzeba zapoznać z umownym butem. Rdzeń rozgrywki jest też całkiem klasyczny. Nasz bocik może biegać, walić z piąchy, wykonywać ładowane, wirujące uderzenia, a do tego skakać. Jego jedyną wyróżniającą cechą jest to, że przy podwójnym skoku strzela ze swoich niby stópek laserkami, które
Palą jego wrogów na popiół, dezintegrując ich ciała oraz dusze.
<clears throat> Gra dla dzieci. Wiele poziomów dostarcza nam różne dodatkowe narzędzia. Żabkopiąchy do rozwalania stalowych ścian i miażdżenia przeciwników, odrzutowego kurczaka pozwalającego wysoko skakać, zatrzymywacz czasu, zatrzymujący czas i tak dalej. Nie chcę tu spoilerować zbyt wielu pomysłów, ale jest ich całkiem sporo, od naprawdę interesujących po dość banalne, ale wciąż wprowadzające różnorodność do zabawy. No i oczywiście gra, która wypączkowała z premierowego dema DualSense'a, musi korzystać ze wszystkich właściwości pada. Mamy więc miejsca, w których wychylanie kontrolera przechyla jakieś platformy, o kierowaniu padolotem na początkach poziomów nie mówiąc. Zdarza się, że musimy dmuchać w mikrofon na padzie, aby poruszyły się jakieś wiatraczki, a do tego cała gra jest jednym wielkim ogrodem sensorycznym. Jeśli nie byliście nigdy w ogrodzie sensorycznym, to jest to miejsce zaprojektowane tak, aby działać na różne zmysły, wypełnione fakturami przedmiotów i roślin, zapachami, powierzchniami wydającymi przyjemne dźwięki, kiedy się po nich chodzi i tak dalej. I tu też to mamy, wspomagane zaawansowanymi wibracjami DualSense'a i dźwiękami z głośniczka pada. Wszystko stuka, szeleści, chrupie, bulgocze i czujemy to w dłoniach. Oczywiście nadal uważam, że wibracje tego pada to przereklamowane pierdółki, ale niektórzy cenią i jest to zrobione dobrze, więc wspominam. Ale wracając do rozgrywki, pomimo oparcia jej o elementy platformowe, Astro Bot jest chyba w odrobinę większym stopniu grą o zbieraniu niż o skakaniu. Po każdym poziomie rozrzucone jest kilka kawałków układanki oraz grupka botów do uratowania. Część z nich przebrana za postacie ze znanych gier wydanych przez lata na różne konsole PlayStation. I przeczesywanie lokacji w poszukiwaniu puzli oraz robocików jest najlepszą zabawą. Szczególnie, że elementy platformowe i przeciwnicy zaczynają stanowić jakiekolwiek zagrożenie dopiero pod koniec gry. No, pomijając nieco ukryte tory przeszkód, tam Astrobot pokazuje zęby i wrzuca nas do platformówkowego piekła. Z tego opisu mógłby wyłaniać się obraz dobrej platformówki. Ale co czyni ją świetną? Cóż, wykonanie. Poziomy są zaprojektowane wyśmienicie, pełne zaskakujących wydarzeń, dynamicznych przekształceń, nieoczekiwanych ścieżek i nieoczywistych zakamarków. A jednocześnie twórcom zawsze udaje się informować gracza, gdzie prowadzi dalsza droga oraz, na przykład przy pomocy pojawiających się monet, kiedy dotarliśmy do końca danego zaułka i należy zawrócić. Jest tu masa mniej lub bardziej subtelnych elementów, które uprzyjemniają zwiedzanie miejsc. Ale pomimo tych upłynniaczy rozgrywki, znalezienie niektórych znajdziek wymaga naprawdę uważnego przemierzania lokacji i nierzadko wykonywania dość niestandardowych czynności. Moim ulubionym przykładem jest toczenie śnieżnej kuli, aż urośnie dostatecznie, aby stać się platformą, po której wskoczymy po sekret. Fajne jest to, że zawsze wiemy, ile botów i kawałków układanki jest w danej lokacji, A do tego znajdźki przy podnoszeniu zaznaczają się na ustawionych kolejno ikonkach, więc jeśli coś pominiemy, będzie to widoczne jak na dłoni i wiemy, między którymi botami powinien znajdować się ten brakujący, co ogranicza teren poszukiwań i sytuację bezsilnego miotania się po całym poziomie. Same miejscówki są różnorodne wizualnie, a pomysły na nowe mechaniki czy zagrożenia zaskakują przez całą długość gry. Oczywiście w drugiej połowie przygody narzędzia zaczynają się powtarzać, ale używane są w innych kontekstach. Prosty przykład, na początku uderzające żabkołapki rozbijają stalowe ściany i biją wrogów, ale w dalszej części gry będą też łapać duże robale za pysk, aby nimi rzucić i odbijać toczące się kaktusogranaty. Od czasu do czasu mamy też specjalne poziomy inspirowane konkretnymi grami i one mają swoje własne mechaniki. Nie chcę tu zbyt wiele zdradzać, więc pokażę tylko odrobinę poziomu Loco Roco, który dosłownie zmienia Astrobota w trójwymiarowe Loco Roco. I jest to cudne. Jak widzicie po tym przykładzie, wybrane do tych specjalnych poziomów gry nie są tu oczywiste. Kilka to całkiem nowe produkcje, a inne to właśnie takie starocie. Aczkolwiek te starocie nie dziwią, w końcu Team Asobi wywodzi się z Japan Studio, którzy owe starocie eony temu produkowali. Zawiedziony jestem jedynie tym, że Astrobot, będący w zasadzie nową maskotką PlayStation i tym samym całkiem podobnym wizualnie następcą szmaciaka z littlebigplanet, odnosi się do tej postaci zaledwie jednym znajdźkobotem. Całość, idąc prosto do celu, da się ukończyć w około dziesięć godzin, ale jeśli gra się tak jak grałem ja, powoli i uważnie, starając się od razu znaleźć wszystkie boty oraz kawałki układanki, można ten czas podwoić. Ja się w ten sposób bawiłem najlepiej, ostatecznie zrobiłem platynę, zapoznając się ze wszystkim, co gra ma do zaoferowania i spędziłem z nią blisko dwadzieścia godzin. Generalnie rzecz nie jest zbyt długa, ale za to nie nudzi. Dużą zaletą Astrobota jest jego urok. Składa się na to cała masa elementów, od przesympatycznie charakteryzowanych, dynamicznie poruszających się i komicznych botów, przez styl i szczegółowość lokacji, aż do wpadającej w ucho naprawdę niezłej muzyki. No i wspomniane wcześniej wrażenia sensoryczne też mają tu spory udział. A oprawa wizualna niejednokrotnie imponuje technicznie, pomimo tego, że ulepiona jest z dość prostych elementów. Mam tu głównie na myśli efekty fizyczne, setki orzechów, liści, kostek, cukierków. Astrobot bez przerwy sunie przez ocean drobnych obiektów fizycznych. Do tego mamy bardzo fajną, chociaż oczywiście dość grudkowatą symulację płynów, a także różne obiekty kruszące się na kawałki, szczególnie niektóre podłoża czy szkło. Fajnie jest widzieć grę, która moc obliczeniową wykorzystuje do czegoś więcej niż prób generowania fotorealistycznej grafiki w mocno statycznym świecie. I co warto dodać, gra działa bardzo płynnie w dynamicznej rozdzielczości, która nigdy nie wydaje się zauważalnie tracić ostrości na telewizorze cztery K. Nawet kiedy biegną za nami trzy setki botów. Zatrzymajmy się na moment, aby podkreślić ten niecodzienny fakt w owych wspaniałych czasach. Nowa gra, która działa i wygląda idealnie w dniu premiery. No dobra, raz mi się wywaliła, ale ja mam niezwykłą zdolność przyciągania takich zdarzeń. Możecie powiedzieć, ale quaz, zobacz jak prostą grafikę ma ta gra. I tylko pozornie będziecie mieli rację. Co jednak powiecie na te wszystkie obiekty fizyczne? Albo na symulowaną wodę spływającą po dachówkach? Spójrzcie też na ten materiał. Astro Bot porzuca realizm na rzecz interaktywności otoczenia. Na urok tej gry składa się jeszcze jedna rzecz. Nawiązania do całej historii produkcji wychodzących na konsolę PlayStation. Tak naprawdę to zazwyczaj nie lubię tych dziwnych współprac międzygrowych, przebierania bohaterów jednej gry za postacie z innego tytułu. Ten cosplay ma chyba służyć sprzedawaniu jednej gry fanom innej i zwykle całość jest mocno żenująca. Ale tutaj robi to zupełnie inne wrażenie. Tu część ratowanych botów jest przebrana za postacie z dawnych gier i kiedy ich ratujemy, otrzymujemy krótki opis, który pomaga w rozpoznaniu postaci, ale nie podaje wprost tytułu gry, z której pochodzi. Dodatkowo możemy ze specjalnego automatu kupować za zbierane monetki przedmioty powiązane z postaciami i w lokacji hubowej owi bohaterowie pojawiają się potem właśnie z tym sprzętem. Taki Solid Snake z kartonowym pudłem, czy Psychomantis z telewizorem, konsolą i poruszanym telepatycznie padem. Wszystko to jest przesympatyczne, zabawne i nostalgiczne, a i sama zabawa z rozpoznawaniem gier jest dla takich dziadów jak ja wyborna. I to oraz te kilka poziomów w całości inspirowanych tytułami PlayStation nie wydaje się tanie czy żenujące, jest to raczej celebracja blisko trzech dekad gier. W tym nierzadko gier zapomnianych lub też porzuconych. O, o nie.
Hello, darkness, my old friend.
Tu zaczyna się mrok. I nie mówię jedynie o skandalicznym traktowaniu Bloodborne'a przez Sony. Słyszałem opinię, że Astro Bot to cmentarzysko gier PlayStation, ale nie do końca się zgadzam z takim spojrzeniem. Chyba niekoniecznie bym chciał, aby Sony zamieniło się w kolejne Nintendo i wydawało teraz dwudziestą trzecią odsłonę Crasha Bandicoota, co nie jest nawet możliwe, bo nie mają do niego już praw. Jedną pozytywną rzeczą, którą pokazuje ten przekrój dawnych postaci, jest to, jak PlayStation było w stanie wymyślać siebie na nowo przez te wszystkie lata. Niemniej Astro Bot jest cmentarzyskiem, ale innego typu. Cmentarzyskiem pewnej formy szalonej kreatywności. Bo problemem jest tu nie wymyślanie siebie na nowo, a kierunek tego wymyślania siebie na nowo. Kiedy popatrzymy na ich starsze gry, zobaczymy takie, w których łapało się małpy siatką, śpiewało, toczyło dziwnymi stworkami, kręcąc światem i grało w teleturniejach. A dziś prawie każdy ich wysokobudżetowy tytuł to celująca w wizualny realizm gra akcji z widokiem zza pleców. Często z otwartym światem albo połączonymi metroidwaniowo lokacjami, wypchanymi powtarzalnymi zadaniami. I nie mówię, że są to gry złe, ale widać tu postępujący proces ubigryzacji PlayStation. Jeszcze nie są w tym miejscu co Ubisoft, mający coraz większy problem wizerunkowy z powodu robienia swoich dużych gier na jedno kopyto, ale zmierzają w tym kierunku. PlayStation z marki wyznaczającej trendy stało się marką goniącą za trendami. Czasami zdecydowanie zbyt wolno, jak przy wydanym i ubitym ostatnio Concordzie, który miał być odpowiedzią na Overwatch, spóźnioną przynajmniej o sześć czy siedem lat. Ale ten brak fantazji jest problemem całego segmentu wysokobudżetowego branży gier. Częściowo przez te budżety, bo kiedyś zrobienie nietypowej gry było mniejszym ryzykiem finansowym. I tu nawet Astro Bot się niespecjalnie odcina, to znaczy jasne, na tle reszty współczesnych gier PlayStation się odcina, ale to zasadniczo bardzo klasyczna platformówka. Dobra, ale niezbyt oryginalna. Kojarzycie Tokyo Jungle na P S trzy? To był dziwny pomysł na grę. Postapokaliptyczna survivalówka o zwierzętach w pozbawionym ludzi mieście. Dziś by coś takiego nie przeszło. Ale jest jeszcze jeden aspekt. Technologia. Pamiętacie te czasy, kiedy pojawiło się Red Faction, w którym można było wybijać dziury w wybranych ścianach? A potem też Red Faction Guerrilla ze swoim systemem zniszczeń całych budynków? Albo jak w grach pokroju G T A przechodnie znikali po oddaleniu się od gracza, a chciałoby się, aby byli jakoś symulowani, może nawet w jakiejś grze, która by obudowała dookoła tego swoje mechaniki. Wielu myślało sobie wtedy, ależ się będzie działo w tych grach, jak sprzęt zrobi się jeszcze mocniejszy, jak będzie interaktywnie. I co z tego wyszło? Ładne oczka postaci w grach, w których dziewięćdziesiąt dziewięć procent czasu patrzymy na ich tyłki. Czemu jak w internecie robią te porównania, to nie robią porównań tyłków? Miałoby to więcej sensu. Istnieje w branży ewidentne przekonanie, że grafika sprzedaje wysokobudżetowe gry. Nie wiem, ile w tym prawdy, dane do badań mają wydawcy, więc może wiedzą, a może im się wydaje. Więc kiedy przychodzi do decydowania, na co wykorzystana zostanie moc konsoli lub komputera w danej grze, dyrektor finansowy biorą się pod boki z szefem marketingu i tańczą kankana po umęczonych ciałach deweloperów, wykrzykując grafika do rytmu grającej w ich głowach muzyki szeleszczących banknotów. <clears throat> Przynajmniej tak wyobrażam sobie pracę w wysokobudżetowym studiu. I tu Astro Bot ponownie zawstydza inne studia. Wykorzystują moc na potrzeby fizyki, a dopiero to, co im zostaje, idzie w oprawę. Oczywiście nie jest to nic rewolucyjnego, ale w masie jednorodnych produkcji jest to jakiś oddech świeżości. A Sony już chce sprzedawać PlayStation pięć Pro za jakieś wściekłe kwoty, chociaż po Astrobocie widać, że nie jest to zbyt potrzebne. A marketingowiec z finansowcem będą i tak cisnąć projektantów, aby jeszcze trochę grafikę podkręcili, więc rzecz ostatecznie będzie chodzić tak sobie, bo każdy sprzęt da się zajechać. Ech.
Oto jakie światło Astro Bot rzuca na PlayStation i resztę branży. Nie całej oczywiście, na szczęście istnieją gry niezależne i dziś to tam, w niskim budżecie i w niekontrolowanej pasji rodzi się innowacja. Oczywiście rynek niezależny ma też swoje problemy i grzeszki, ale to inna historia. Powrotu do dawnego PlayStation niestety nie ma. Ono było tak szalone i kreatywne, bo i budżety były wtedy mniejsze. No i PlayStation było też wtedy bardziej japońskie. Dziś jest już praktycznie zachodnią korporacją. I zakończę ten wywód tą smutną konkluzją. Konkluzją? <clears throat> I oto cały Astro Bot. Świetna, znajdźkowo-centryczna platformówka w klasycznym stylu z masą dobrych pomysłów, wyśmienitych projektów poziomów, ciężarówkami nostalgicznych nawiązań i imponującymi zabawami fizyką. Jedyną wadą może być to, że gra przyjazna wizualnie dla dzieci nie posiada trybu kooperacji, ale i model rozgrywki sprawia, że koop nie miałby tu sensu. Cóż, udanego skakania, wspinania i ronienia dziadowych łez. Game on! Nic tak dobrze nie obrazuje tego, że ta platformówka skupia się bardziej na znajdźkach niż na walce z wrogami, jak to, że podstawowi przeciwnicy nie są w stanie zrobić krzywdy bohaterowi. Ej, ej, no gdzie się pchasz, chamie? Co za nieuprzejmość. Buddyści mogą sobie myśleć o tym, jak brzmi klaskanie jedną ręką, ale ci kolesie na pewno rozwiewają wątpliwości, czy można się rozpychać bez ani jednego łokcia.